Mostostal Warszawa od 10 lat konsekwentnie prowadzi działalność badawczo-rozwojową. W roku 2013 zainicjował projekt badawczy mający na celu opracowanie technologii produkcji mostów kompozytowych oraz budowę prototypowego obiektu mostowego.
W naszym zakładzie w Warszawie wykonywane są wszystkie elementy kompozytowe mostu.
Najważniejszą i najtrudniejszą częścią procesu produkcyjnego jest wykonanie belki kompozytowej. Na potrzeby budowy mostu w Błażowej musimy wykonać 4 takie belki. Obecnie jesteśmy na etapie rozkładania tkaniny. Następnym krokiem będzie jej infuzja, a później prace wykończeniowe. To, co wyróżnia ten element, to jest grubość laminatu. Wynosi ona 35 mm, co przekłada się na 25 warstw tkaniny węglowej i szklanej.
Do budowy elementów mostu zastosowaliśmy kompozyt włóknisty o osnowie polimerowej, często nazywany kompozytem FRP. W tego typu materiałach rolą ciągłych włókien jest zapewnienie pożądanej wytrzymałości i sztywności. Natomiast osnowa polimerowa, w naszym przypadku żywica epoksydowa, chroni włókna oraz przenosi pomiędzy nimi obciążenia.
Produkcję pierwszej belki kompozytowej rozpoczęliśmy w maju 2015 roku. Proces produkcji 4 belek będzie trwał 4 miesiące i będą one dostarczone na budowę w sierpniu 2015 roku. Proces infuzji trwa 8 godzin. Od otwarcia pierwszego zaworu aż do zamknięcia ostatniego zaworu i przesycenia całego elementu. Jakiekolwiek niepowodzenie w trakcie procesu niweczy dwutygodniową pracę całego zespołu.
Elementy mostu produkowane są metodą infuzji, czyli przesycania żywicą suchych włókien przy wykorzystaniu pompy próżniowej. Umożliwia ona uzyskanie wysokiej jakości kompozytu. Szczegółowa technologia produkcji kompozytowych elementów mostowych została opracowana w Dziale Badań i Rozwoju Mostostalu Warszawa. Podjęcie wyzwania, jakim było wyjście poza stosowanie tradycyjnych materiałów, nie byłoby możliwe bez 70-letniego doświadczenia w budowaniu obiektów mostowych.
Dziś spotykamy się na Politechnice Rzeszowskiej, gdzie w Laboratorium Badań Wytrzymałościowych prowadzone są badania prototypu kompozytowej belki mostowej Com-bridge. Od wyników tych badań zależy przyszłość realizacji projektu.
Politechnika Warszawska, Wydział Inżynierii Materiałowej przeprowadza w ramach projektu Com-bridge badania metodą emisji akustycznej kompozytowego obiektu mostowego w postaci pojedynczego przęsła mostu drogowego. Wynikiem badań będzie powstanie procedury oraz demonstratora systemu emisji akustycznej do badań odbiorczych realnych obiektów mostowych. Wykonane badania oparte na badaniach laboratoryjnych pozwolą nam stworzyć metodykę badawczą wykrywania oraz monitorowania rozwoju defektów w kompozytowych obiektach mostowych.
Badanie takiej prototypowej konstrukcji wymaga zbadania wielu i lokalnych, i globalnych parametrów pracy tej konstrukcji. A więc mierzymy zarówno charakterystykę dynamiczną, gdyż jest to dźwigar lekki. To jest zaleta kompozytu, że jest on lekki, ale czasami może być to również wada kompozytu. W związku z tym, ponieważ most jest konstrukcją obciążoną dynamicznie, musimy sprawdzić, jaką charakterystykę dynamiczną ma taki dźwigar. I to jest część dynamiczna tych badań pod specjalnym obciążeniem, stosując analizę modalną. Druga część, część badań statycznych, jest prowadzona w celu stwierdzenia, czy założone przez projektanta obciążenie belka przenosi bezpiecznie. A to jest obciążenie, które przyjmujemy jako projektanci do projektowania tej belki. I trzeci cykl badań to jest badanie belki do zniszczenia. I wówczas przekonamy się, po pierwsze, przy jakim obciążeniu to zniszczenie występuje, aby wyliczyć globalny współczynnik bezpieczeństwa całej konstrukcji. Przekonamy się również, jaka jest postać zniszczenia, czyli mówiąc kolokwialnie, co jest najsłabszym elementem tej belki.
Mogą tu być oczywiście trzy rodzaje takiego zniszczenia. Albo zniszczy się beton, który jest ściskany, może on być zmiażdżony, albo zniszczy się połączenie między betonem a kompozytem, które jest newralgicznym punktem tej belki, albo zniszczy się sam kompozyt. Kompozyt, czyli ten podstawowy dźwigar, który tutaj zaprojektowaliśmy, może zniszczyć się zarówno lokalnie, a może pęknąć, może się wyboczyć, jak i może to być jakieś odkształcenie globalne, które nam też dużo powie o pracy takiego dźwigara pod obciążeniem. Wiele niewiadomych jest tutaj, gdyż projektując taki most i taki dźwigar, nie mamy, jak to zwykle mają projektanci, ani norm, ani przepisów. Jest to na tyle innowacyjna konstrukcja, że takie dokumenty jeszcze nie powstały. W związku z tym wszystko, co zakładamy, musimy sprawdzać, no właśnie laboratoryjnie. I to sprawdzenie, to potwierdzenie jest nam potrzebne, aby chociażby uzyskać pozwolenie na budowę takiego mostu. A organ wydający takie pozwolenie musi mieć pewność, że pomimo tego, że nie ma polskich norm, obiekt zaprojektowany całkowicie indywidualnie będzie obiektem bezpiecznym. Badanie w takiej skali, w skali naturalnej dźwigara 21-metrowego, kompozytowego, jest badaniem unikalnym nie tylko w skali europejskiej, ale nawet w skali światowej. Znane z różnych publikacji badania podobnych konstrukcji zawsze dotyczyły znacznie mniejszych elementów.
Badanie przy całkowitym obciążeniu statycznym 180 ton potwierdziło osiągnięcie przez belkę projektowanej nośności. Co więcej, dźwigar okazał się sztywniejszy i bardziej wytrzymały niż przewidywano, a urządzenia laboratoryjne zbyt słabe, aby doprowadzić do jego ostatecznego zniszczenia. Na lokalizację prototypowego obiektu wybrano miejscowość Błażowa w powiecie rzeszowskim. Most przez rzekę Ryjak stanowi istotną dla mieszkańców przeprawę, prowadzi także ruch przebiegającej tamtędy drogi powiatowej.
Elementy kompozytowe mostu w Błażowej zostały wyprodukowane w Warszawie. Podczas transportu ponownie uwidoczniły się korzyści zastosowania lekkiego materiału, jakim jest kompozyt FRP. Pomimo jednoczesnego przewozu dwóch belek, jedynym ograniczeniem przy wyborze trasy przejazdu była długość elementów, a nie ich masa. Każda z prefabrykowanych belek mostu w Błażowej, mimo znacznej długości 22 metrów, ważyła jedynie 3700 kg. Wpłynęło to korzystnie na szybkość i łatwość montażu, a także zwiększyło bezpieczeństwo pracy. Koszt montażu również okazał się niższy.
Całkowity czas montażu belek wynosił niecałe 2 godziny. Ustrój nośny mostu tworzony jest przez belki mostowe wraz z zespoloną z nimi płytą. Do jej zbrojenia zastosowano po raz pierwszy w Polsce pręty zbrojeniowe z kompozytu FRP. Drugim niestandardowym materiałem użytym do wykonania płyty pomostowej jest spełniający specjalne wymagania beton lekki.
Betonowanie ustroju nośnego zostało przewidziane w dwóch etapach. Pierwszy etap polegał na zabetonowaniu belek poprzecznych scalających zamontowane belki.
Natomiast w drugim etapie wykonano płytę pomostową o grubości 18 cm. Główną zaletą takiego podziału prac jest zabezpieczenie belek przed skręceniem w czasie betonowania płyty oraz rezygnacja z budowy masywnych podpór tymczasowych. Mieszanka betonowa klasy LC 35x38 będzie podawana tradycyjnie, za pomocą kosza. Podjąłem taką decyzję, aby wyeliminować ryzyko uszkodzenia podczas pompowania porowatego kruszywa użytego do przygotowanej mieszanki betonowej. Jej specjalna receptura razem z niemetalicznym zbrojeniem gwarantuje nam dużo większą niż tradycyjnie odporność płyty na korozję.
Ostatecznym sprawdzeniem mostu przed oddaniem go do użytku jest próba obciążeniowa, która w przypadku projektu badawczego ma dużo szerszy zakres.
Na moście zamontowaliśmy około 120 czujników bezpośrednio na materiale kompozytowym w celu zbadania wpływu obciążenia na wady materiałowe, które mogą się rozwijać w trakcie przenoszenia obciążenia. W trakcie tych badań rejestrujemy chwilowe fale sprężyste emisji akustycznej generowane przez źródła, które są w materiale zarówno kompozytowym, jak też betonowym.
W tej chwili na moście będzie stało 130 ton. Jest to ciężar czterokrotnie przekraczający nośność tego mostu. Celem tych badań jest sprawdzenie, jak most się zachowuje pod obciążeniem. Będziemy mierzyć w trakcie tych badań przemieszczenia, odkształcenia, drgania tego mostu i na tej podstawie będziemy analizować, czy projekt oraz wykonanie tej konstrukcji było zgodne z założeniami. Te wszystkie pomiary robi akredytowane laboratorium Wydziału Budownictwa Politechniki Rzeszowskiej, a ich wyniki będą dla nas podstawą do sprawdzenia bezpieczeństwa, nośności i w pewnym sensie zachowania pod obciążeniem tego obiektu. Politechnika Rzeszowska robi tak zwane próbne obciążenie. Ustawione będą na moście trzy schematy takiego obciążenia statycznego. Samochody w różnych kombinacjach ustawienia. W trakcie tych badań pod obciążeniem będziemy mierzyć specjalnymi czujnikami indukcyjnymi przemieszczenia, czyli mówiąc wprost ugięcia tego mostu. Będziemy mierzyć odkształcenia, czyli to, ile wytężony jest element, poszczególne elementy. I to są główne badania Politechniki Rzeszowskiej. Będziemy również mierzyć w schematach tak zwanych dynamicznych, czyli przy pojazdach przejeżdżających przez obiekt, drgania i przyspieszenia tego obiektu, aby ocenić jego charakterystykę dynamiczną. Jest to bardzo ważne, jeżeli chodzi o obiekty mostowe. Bardzo cennym uzupełnieniem tych naszych badań i ich wyników będą badania Politechniki Warszawskiej. Koledzy metodą emisji akustycznej będą mierzyć albo oceniać to, co się dzieje wewnątrz materiału, wewnątrz kompozytu, pod obciążeniem. My badamy strukturalnie konstrukcję z zewnątrz, oni, można powiedzieć, badają ją wewnątrz. Wspólnie te badania dadzą nam obraz całości, jak pracuje konstrukcja pod tak dużym obciążeniem.
Wieloletnie doświadczenie, potencjał twórczy oraz nowatorskie myślenie o budownictwie zespołu ekspertów Mostostalu Warszawa zaowocowały powstaniem innowacyjnej przeprawy. Drogowy most z kompozytów FRP jest jednym z nielicznych w Europie i największym na świecie pod względem rozpiętości przęsła tego typu obiektem. Zadanie zrealizowane zostało jako część projektu badawczego Com-bridge. Za jego realizację odpowiedzialne było konsorcjum pod kierownictwem Mostostalu Warszawa wraz z udziałem firmy Promost Consulting z Rzeszowa, Politechniki Rzeszowskiej oraz Politechniki Warszawskiej. Budowa przeprawy współfinansowana była ze środków programu Demonstrator Plus, realizowanego przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju.